Lisek Leon i mapa. Lisek Leon bardzo lubił, kiedy wiedział, co go czeka. Lubił planować, lubił wiedzieć, dokąd idzie i którędy najlepiej dotrzeć. Dlatego zawsze, gdy wybierał się w drogę, przygotowywał mapę. Potem składał ją starannie i chował do kieszeni, tak, żeby była zawsze pod łapką. Tego dnia mapa, którą przygotowywał, była wyjątkowa, bo prowadziła do miejsca, w którym Leon jeszcze nigdy nie był. Planował dotrzeć do starej wieży, o której dużo słyszał od innych zwierząt. Była bardzo dokładna, narysowana na grubym papierze z zaznaczonymi punktami. Tu skręć, tu odpocznij, tu dojdziesz do celu. Leon wygładził ją łapkami i uśmiechnął się do siebie. Najpierw polana z mchem, potem mostek nad strumykiem, a na końcu stara wieża, mruknął. Tak miało być, dokładnie tak. Wyruszył pewnym krokiem, słuchając szelestu liści pod łapami. Las budził się powoli, a Leon czuł się bezpiecznie, bo wiedział, co dalej. Dotarł do miejsca, gdzie według mapy miała być wąska ścieżka. Zatrzymał się. Spojrzał przed siebie, ale ścieżki nie było. Zamiast niej rosły młode krzewy, a między nimi płynął mały strumień, którego Leon na mapie nie widział. To niemożliwe, powiedział cicho i rozłożył mapę jeszcze raz. Sprawdził każdy rysunek, każdy znak. Mapa pokazywała jedno. Las coś zupełnie innego. Leon poczuł, jak w brzuchu pojawia się niepokój. Jeśli tu nie ma ścieżki, to wszystko mi się pomyliło, pomyślał. Spróbował zawrócić, ale wtedy okazało się, że ścieżka, którą przyszedł, też wygląda inaczej. Jakby las zmienił się w czasie, gdy Leon na chwilę przestał patrzeć. Leon usiadł na pniu. Mapa leżała obok niego, lekko poruszona wiatrem. Przecież plan był dobry, westchnął, a teraz nic się nie zgadza. Czuł złość i strach i to nieprzyjemne uczucie, że coś wymknęło się spod kontroli. Wtedy nad nim rozległ się cichy szelest skrzydeł. Leon podniósł głowę. Na gałęzi siedziała sowa Matylda. Patrzyła uważnie. Nie wiem, co się wydarzyło. Mam mapę, powiedział Leon, ale ona już nie działa. Matylda pochyliła głowę. Mapa nadal działa, odparła. Tylko droga postanowiła opowiedzieć coś jeszcze. Mapa pokazuje kierunek, powiedziała sowa, ale to ty idziesz drogą, a droga czasem się zmienia, żebyś mógł coś zauważyć. Leon spojrzał wokół. Dopiero teraz zobaczył ślady łap przy strumieniu. Zauważył kamienie, po których dało się przejść suchą nogą. Usłyszał dzięcioła, który stukał rytmicznie po drugiej stronie. Nie musisz wyrzucać mapy, dodała Matylda. Wystarczy, że pozwolisz jej się zmienić.
Leon wziął głęboki oddech. Złożył mapę i schował ją do kieszeni. Spróbuję iść dalej, powiedział, ale trochę inaczej. Przeszedł przez strumień po kamieniach. Zamiast ścieżki wybrał wąski przesmyk między drzewami. Zatrzymywał się, rozglądał, słuchał. Droga była wolniejsza, ale ciekawsza. Po drodze Leon odkrył małą polanę, której nie było na mapie. Znalazł miejsce, gdzie rosły pachnące zioła. Pomógł Jerzykowi, który nie mógł znaleźć drogi do domu. I zanim się zorientował, zobaczył przed sobą starą wieżę, tę samą, która była celem jego wędrówki. Leon uśmiechnął się szeroko. Dotarł na miejsce nie tak, jak planował, ale dokładnie tam, gdzie chciał. Wyjął mapę i narysował na niej nową linię, obok starej. Potem złożył mapę i schował ją do kieszeni. Spojrzał przed siebie i uśmiechnął się spokojnie. Wiedział już, że nawet gdy plan się zmienia, on nadal potrafi znaleźć drogę. A jeśli kiedyś okaże się, że coś nie idzie tak, jak planowałeś, pomyśl o lisie Leonie. Plan może się zmienić, ale ty wciąż możesz iść dalej i znaleźć swoją drogę.